Cześć, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku, gdzie przedstawiam Wam bardzo ciekawą bylinę tego lata. Dzisiaj porozmawiamy o hebe, po łacinie hebe. Nie chodzi o mm, drogerię, do której na pewno nieraz e, chodziliście, e, a właśnie o taką bylinę. Bylinę, która dorasta w zależności od odmiany od dwudziestu centymetrów do nawet pół metra, również wszerz. E, wszystko zależy od odmiany. E, roślina bardzo ciekawa, e, jeśli chodzi o ulistnienie, ponieważ to są liście, nie igły. Roślina z grupy wrzosowatych, e, czyli już trochę nam to mówi o tym, jak ją pielęgnować. Przede wszystkim kwaśna gleba, półcień, no ewentualnie lekki cień, lekkie słońce, raczej tutaj skrajne wartości nie wchodzą w grę. Jeśli chodzi o zimowanie, to młode sadzonki warto przykryć. Natomiast jeżeli przezimuje nam pierwszą, drugą zimę, myślę, że z każdą kolejną będzie mniej prawdopodobne, że nam przymarznie. Roślina również pięknie kwitnie. Niestety w naszej szerokości geograficznej raczej rzadko, więc traktowałbym ją ozdobną głównie z liści. Roślina fenomenalnie może zastąpić na przykład bukszpana, ponieważ gęsto ulistniona krzewinka fajnie, myślę, mogłaby być oryginalnym zamiennikiem takiego klasycznego bukszpanu. Może niekoniecznie na taki duży, długi i wysoki żywopłot, natomiast do jakiegoś rządka czy szpaleru przy domu jak najbardziej fajnie by wyglądała, zwłaszcza że jest to dosyć mało popularna roślina w naszym kraju jeszcze, ponieważ widzę, że tendencja jest raczej zmienna. Bez problemu możecie hodować ją w donicach, natomiast wtedy przede wszystkim w lato nie odbędzie się bez konewki. Również młode osobniki warto podlewać, ponieważ hebe raczej preferuje takie lekko wilgotne, a nawet wilgotne gleby. E, fajnie wygląda w tych donicach, e, zwłaszcza ta odmiana Green Globe, bardzo kompaktowa, ta do dwudziestu do trzydziestu centymetrów wysokości i szerokości, niezwykle gęsta. E, taka typowa hebe nie jest aż tak gęsta, e, ale za to jest większa. Fenomenalnie również wygląda na rabatach, e, jest to roślina wrzosowata, także fenomenalnie, powtarzam się, wygląda z wrzosami, z różanecznikami, z azaliami, więc jeżeli tylko brakuje Wam czegoś do takiego małego wrzosowiska przydomowego, to hebe jest fenomenalnym, znowu się powtórzyłem, wyborem. Na dzisiaj to tyle. Zachęcam do subskrypcji. Niedługo będzie ciekawy konkurs do zgarnięcia, fajna roślina, którą dla Was przygotowaliśmy. Mam nadzieję, że odcinek się podobał. Zachęcam Was do zaobserwowania naszych profili na Facebooku, Instagramie. A oczywiście jeszcze raz o subskrypcji, ponieważ te, coraz częściej pojawiają się tutaj filmy o, o ciekawych bylinach, a taką na pewno jest hebe. Do zobaczenia.